Znacie Państwo to uczucie? Nagle na sytuację, w której się aktualnie znajdujecie, na obrazy świata oglądanego nakłada się jakby z głębokich pokładów niepamięci obraz identyczny. Déjà vu. Nie mamy zamiaru odczucia tego odzierać z tajemniczości, niecodzienności, niesamowitości. Niemniej jednak zjawisko lub jemu podobne ma czasami umocowania bardzo realne i prosto je wytłumaczyć. Państwo w tej chwili sami uczestniczycie w małym doświadczeniu. Przez cały czas oglądacie śliczną świątynię późnobarokową, a ponieważ jesteśmy w Rudzie Śląskiej, mieszkańcy miasta, w szczególności zaś Kochłowiczanie, rozpoznają w niej natychmiast najstarszy w mieście późnobarokowy kościół pod wezwaniem Matki Boskiej z Lourdes. No tak, winniśmy jednak Państwu przeprosiny za pewną mistyfikację, ponieważ oglądaliśmy trzy różne kościoły. W Radziechowach, na Żywiecczyźnie, w Istebnej, w Beskidzie Śląskim, no i oczywiście kościół Matki Boskiej z Lourdes w Rudzie Śląskiej w Kochłowicach. Jeśli ci parafianie w swych podróżach trafią na spokrewnione architektonicznie świątynie, mogą mieć wrażenie déjà vu. A to jednak nie koniec tajemnic i zagadek. Pierwsza z nich dotyczy autorstwa tej budowli. Przypisuje się je Hoffmanowi, ale pewne argumenty przemawiają za Christophem Worbsem. Druga zagadka to ta, dlaczego kochłowicki zabytek nie znalazł się w podstawowych opracowaniach Konstantego Kalinowskiego i Jana Wrabeca. I pyta o to wyraźnie Jerzy Gorzelik, autor opracowania o rzeczonym kościele w książce pod tytułem Sztuka sakralna Rudy Śląskiej. Tym bardziej, że w tej części aglomeracji śląskiej to najstarszy późnobarokowy zabytek. Tyle zagadki. Z całą pewnością natomiast wiemy, że budowla powstała na miejscu drewnianego kościoła Trójcy Przenajświętszej z 1670 roku. Jeszcze wcześniej była w Kochłowicach kaplica z końca XVI wieku. Przełom XIX i XX wieku przyniósł marmurowe posadzki i freski w prezbiterium. I rok 1904. Niezwykle ważny dla świątyni. Mimo budowy nowego, obszernego kościoła zapada decyzja nie tylko o pozostawieniu starego, ale i o jego gruntownej renowacji. Właśnie wtedy to Kongregacja Mariańska Panien funduje grotę lurdzką z rzeźbą Matki Boskiej. I tak z porowatej skały, sprowadzonej z okolic miejsca cudu, powstaje jedyny w swoim rodzaju, podkreślmy to, niepowtarzalny ołtarz z tunelowym obejściem wśród skał. Jakże lurdzki ze swą grotą, jakże śląski z ciemnym, skalnym korytarzykiem. Zauroczeni wyjątkowością architektonicznego rozwiązania prezbiterium, nie wolno nam jednak nie zauważyć bezcennych zabytków, które tu ad memoriam przetrwały z minionych dni.
Ileż postylli słyszała barokowa ambona z baldachimem, pamiętająca wiek XVIII. Od tegoż również stulecia kamienna chrzcielnica wprowadzała malutkich Kochłowiczan do chrześcijańskiego świata w imię Trójcy Przenajświętszej, której tutejszy obraz to również bezcenna pamiątka czasów minionych. Teraz rzut oka na zabytkową balustradę chóru, na którym organy ośmiogłosowe przez lat 300 wspomagały miejscowych kantorów. Na koniec obejmijmy jeszcze wzrokiem czcigodną sylwetę świątyni, kierując oczy raz jeszcze ku niebu, gdzie wieża z kopulastym hełmem, z latarnią i z krzyżem na szczycie. No właśnie. I tu łaskawie dopraszamy się uwagi Państwa. Otóż dokonane ostatnio pomiary dowodzą, że wieża w najwyższym punkcie odstaje od pionu aż 60 centymetrów. Na tę wieść słynna wieża w Pizie ma się na baczności. Czyżby zatem kościół pod wezwaniem Matki Boskiej z Lourdes w Rudzie Śląskiej Kochłowicach był turystyczną konkurencją dla włoskiej dzwonnicy? Przyjdź, przyjedź, zobacz, sprawdź. Czekamy. Do zobaczenia.